Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj sobotę, szesnastego marca. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Jeremiasza. Pan mnie pouczył i dowiedziałem się, wtedy przejrzałem ich postępki. Ja zaś jak baranek oswojony, którego prowadzą na rzeź. Nie wiedziałem, że powzięli przeciw mnie zgubne plany. Zniszczmy drzewo wraz z jego mocą, zgładźmy go z ziemi żyjących, a jego imienia niech już nikt nie wspomina. Lecz Pan zastępów jest sprawiedliwym sędzią, bada sumienie i serce. Chciałbym zobaczyć Twoją zemstę nad nimi, albowiem Tobie powierzam swoją sprawę. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie e, zwróciło ostatnie zdanie z księgi proroka Jeremiasza. Chciałbym zobaczyć Twoją zemstę nad nimi. Jak widać, nawet tak wielcy mężowie jak prorok Jeremiasz nie byli wolni od tych uczuć. Co zrobić z pragnieniem, które w nas jest, a które Panu Bogu raczej się nie podoba? Myślę, że ciągle musimy się uczyć od naszego Pana Boga, że On nigdy nie pragnie zemsty, a wobec tych, którzy źle czynią, ma tylko jedno, jedyne pragnienie – okazać im miłosierdzie. On kocha swoich nieprzyjaciół, czyli nas, bo to my jesteśmy Jego nieprzyjaciółmi wtedy, kiedy grzeszymy. Więc może warto dzisiaj przyjrzeć się swoim chęciom zemsty i odwetu i dostrzec płaczącego nad takimi chęciami Pana Boga. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.